Puk, puk. To trzeci odcinek. <laughs> Siemaneczko, Szakal z tej strony, witam was na moim kanale i lecimy z trzecim odcinkiem zero czterdzieści trzy Quick Newsów, szybkich wiadomości. Ostatnim newsem, którego nie przeczytaliśmy, było właściciele Samsunga Galaxy Note cztery w Polsce są Androida pięć zero Lollipop jako pierwsi. To straszne. A nowszym, pierwszym newsem, który czytamy, będzie Samsung rozważa wycofanie się z Japonii. Ciekawe. Samsung ostatnio nie radzi sobie najlepiej na rynku smartfonów, a jego udział oraz zyski stale spadają. Firma próbuje poprawić swoją trudną sytuację na wszelkie możliwe sposoby, lecz wychodzi jej to z umiarkowanym skutkiem i wciąż nie może uporać się z konkurencją ze strony Apple oraz chińskich producentów. No z tym to się nie upora. Jednym z trudniejszych rynków dla Koreańczyków jest Japonia i rozważają oni wręcz całkowite wycofanie się z tego kraju. Powodem tak radykalnych działań jest słaba sprzedaż smartfona Galaxy Note Edge, który miał być ratunkiem dla Samsunga, ale w rzeczywistości okazało się, że w kraju kwitnącej wiśni model ten znalazł jedynie kilkadziesiąt tysięcy nabywców, podczas gdy przewidywano wiele lepsze wyniki. Ponadto Japonia miała być drugim co do wielkości rynkiem zbytu tego urządzenia zaraz po Korei Południowej, a mimo to tamtejsi klienci wymagają czegoś więcej niż zakrzywionego ekranu, niezbyt przychylnie przyjęli nowego smartfona. To było na tyle. Czytajcie sobie dalej. Samsung inwestuje trzy przecinek sześć miliarda dolarów w nową linię produkcyjną paneli O L E D. No dobrze. Samsung Galaxy S sześć. Dobrze. Nowe telewizory Samsunga dodają reklamy do wyświetlanych filmów. Co? <clears throat> Że co? Na problemy z nowymi telewizorami Samsunga skarżą się użytkownicy portalu Reddit. Jak wynika z udostępnionych w sieci informacji, wprowadzone przez koreańskiego producenta urządzenia dodają reklamy do oglądanych filmów. Sprawa dotyczy między innymi materiałów odtwarzanych z dysku twardego, jednak standardowa telewizja najprawdopodobniej cierpi na tę przypadłość. Według użytkowników Reddita filmy oglądane na nowych telewizorach Samsunga co dwadzieścia trzydzieści minut są przerywane reklamą Pepsi. No, masz smart, smart, smart T V, to, to się ciesz. <coughs> Sorry. Cieszcie się, że nie pod progami nie leci. Początkowo przypuszczano, że winna może być aplikacja Plex, używana do przesyłania danych na przykład z komputerów do Smart T V. Doniesieniom zaprzeczył jednak rzecznik firmy, a na podobne problemy zaczęli skarżyć się również użytkownicy oprogramowania australijskiego For Foxtel T V. <clears throat> Ta firma także zapewniała, że nie ma z dodawanymi reklamami nic wspólnego. Oficjalny komunikat wydał już jednak Samsung. Jak wynika z oświadczenia Koreańczyków, wyświetlane materiały reklamowe są wynikiem błędu. Problem ma również <laughs> Problem ma również dotyczyć tylko urządzeń sprzedawanych na terenie Australii. Ta. Firma zapewnia, że dokładnie, dokładnie bada przyczyny usterki. Niestety sprawa ma także drugie dno. Bardzo możliwe, że Samsung rozważa możliwość wprowadzenia reklam do swoich telewizorów. Sugeruje to oprogramowanie, które jakimś cudem znalazło się na urządzeniach oferowanych w Australii. Po prostu zrobili sobie badania rynku australijskim, zobaczyli, jak ten <clears throat> zapomniany przez Boga rynek, daleki od świata technologii, zareaguje.
U nas w Wiśle robią badania. Warto także wspomnieć <laughs> sondaże. No, dokładnie. Warto także wspomnieć, że już kilka dni temu Samsung został bohaterem medialnej afery. W sieci pojawiły się przypuszczenia, że firma podsłuchuje swoich klientów. Wskazywały na to zapisy w polityce prywatności, które wprowadził producent. Szerzej sprawy przeczytać można tutaj. To już czytaliśmy, nie będziemy czytać drugi raz. Jedziemy dalej. <clears throat> To ciekawostka. Nvidia wyłączyła podkręcanie mobilnych G P U. To zaraz ktoś włączy. Od pewnego czasu pojawiły się doniesienia, pojawiały się doniesienia o tym, że coś jest nie tak z podkręcaniem najnowszych kart graficznych GeForce'a w komputerach przenośnych. Po raz pierwszy problem, problem zauważono po udostępnieniu sterowników GeForce trzy cztery siedem kropka zero dziewięć, czyli trzeba wgrać te wcześniejsze. <laughs> Po ich zainstalowaniu podkręcanie mobilnych GeForce'ów stało się niemożliwe. Początkowo sądzono, że może to być jakiś błąd po stronie Nvidia, a na oficjalną reakcję, a na oficjalną reakcję trzeba było długo czekać, jak to zwykle u nich. Teraz mamy już wyjaśnienie tej sprawy. Posiadacze laptopów z kartami GeForce instalowali kolejne wydania sterowników Nvidia, ale o podkręceniu G P U wciąż nie mogło być mowy. Dopiero wczoraj wszystko stało się jasne, choć niektórzy już wcześniej mieli podejrzenia w tej sprawie. Przedstawiciel działu wsparcia technicznego firmy Nvidia na oficjalnym forum dyskusyjnym GeForce poinformował o tym, że występował błąd w naszych Nvidia przy red, <clears throat> który umożliwiał podkręcenie na niektórych komputerach. Zostało to naprawione w ostatniej aktualizacji. Naszym zamiarem nie było usuwanie funkcji z notebooków GeForce'a, ale raczej zabezpieczenie ich przed działaniem poza wyznaczonymi ograniczeniami projektowymi. Jak to ładnie ujęli. Jak transfer? Poprawił się? <clears throat> Ja mam pięć trzysta, pięć, tam mi skacze pięć sześćset, więc jest ok. Zresztą wcześniej też było ok, ale może wam zaczęło rwać, bo czterdzieści minut było materiału. Mam pewne powody do tego, e, mamy pewne powody do tego, aby decyzję Nvidia rozumieć, ale z drugiej strony racje są także po stronie użytkowników. Komputery przenośne rzadko projektowane są tak, aby ich najważniejsze podzespoły C P U i G P U pracowały na granicach dopuszczalnych parametrów, przede wszystkim temperatury. Przyczyna to, przyczyna to mała przestrzeń, w której osadzić można odpowiednio duży i wydajny system chłodzenia. Podkręcanie chociażby procesora grafiki czasem daje naprawdę dobre rezultaty, ale dla producenta takiego laptopa jest to zawsze zwiększenie ryzyka awarii i w efekcie konieczność naprawy lub wymiany w ramach umowy gwarancyjnej. No, teoretycznie tak. <clears throat> Zależy jak gwarancję opiszę. Decyzja Nvidia ma zapewne przede wszystkim podłoże ekonomiczne, ale co z użytkow-, co, co z użytkownikami? Podkręcanie C P U, G P U czy nawet pamięci RAM istnieje od bardzo dawna i w rzeczywistości to do użytkownika należy decyzja o tym, czy podejmie ryzyko uszkodzenia sprzętu. Sprawa Nvidia jest o tyle niezręczna, o ile weźmiemy pod uwagę to, że zablokowanie możliwości podkręcenia G P U doszło po bardzo długim czasie. To samo, no to jakby tu nie, nie jest sprawa dużego pliku, który nagrywam. Ja mam transfer dobry, więc po prostu na Twitchu się musiało zagęścić. Może jakiś dzisiaj jest, nie wiem, jakaś transmisja jakiegoś meczu w LoL albo w Dotę. I się gimbaza rzuciła. <clears throat> PlayStation Plus, kolejny darmowy weekend. To nas interesuje. Nowa publi- Nvidia publikuje wyniki finansowe za rok dwa tysiące czternasty. Rzućmy okiem, może jakaś tabelka. Nie ma tabelki, to nie będziemy czytać. Originals. BitTorrent zamierza kręcić seriale. What? No nie. <laughs> Twórcy programu BitTorrent już dawno pokazali, że nie chcą być kojarzeni jedynie z siecią wymiany plików. Po uruchomieniu platformy Bundle, anonimowego komunikatora Blip i podzielenia się ideą projektu Maelstrom zapowiedziano produkcję oraz dystrybucję własnych seriali. Nie, wygląda to, że pod tym względem chce, firma chce konkurować z Netflixem, który ostatnio również inwestuje w tworzenie własnych produkcji cieszących się dużym zainteresowaniem. Blablabla. Całe przedsięwzięcie będzie realizowane pod nazwą BitTorrent Originals, co ma oznaczać, że nowe treści mają być ekskluzywne, oryginalne i niedostępne nigdzie indziej. Na początek mowa o serialach, a w przyszłości możliwe, że twórcy pójdą o krok dalej i zaczną oferować własne filmy. Wow! Całość powstaje przy współpracy z Rapid Eye Studios, które będzie współfinansować produkcję. Po ukończeniu prac materiał zostanie udostępniony poprzez wspomnianą platformę BitTorrent Bundle, gdzie będzie dostępny przez dwa miesiące. Po tym czasie serial ma trafić również do innych źródeł dystrybucji, konkurencyjnych serwisów V O D, D V D, a nawet tradycyjnej telewizji kablowej. Początkowo nie ma co spodziewać się tak spektakularnych produkcji, jak oferuje Netflix, ale tworzone seriale i tak mają być bardzo dopracowane. Według badań głównymi użytkownikami BitTorrent Bundle są osoby w wieku czternaście do dwudziestu pięciu lat, dlatego to do nich będą głównie kierowane tworzone treści. Twórcy nawet już zapowiedzieli nowy serial, który będzie nazywał się Children of the Machine. Trailer znajduje się u góry. Prace nad nim rozpoczną się wiosną, a wstępna premiera planowana jest na wrzesień. Pierwsze osiem odcinków zostanie udostępnione za darmo, ale z reklamami. Twórcy zapowiadają, że usunięcie reklam i dostęp do dodatkowych materiałów będzie kosztował dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięć dziewięćdziesiąt pięć U S D. <clears throat> Tak? No to straszne. I co w związku z tym? Może to przez to, że jest dobra rozdzielczość. Tylko widzę ten problem. <clears throat> Jeśli już. <clears throat> Kurna, chrypę mam jakąś. Połącze jest szybkie. U mnie nie pokazuje, że coś spada, więc nic nie rwie. Nic się nie dzieje. Materiał jest nagrany też dobrze, no bo wiadomo, nagrywa się na dysk. Więc co jest tego powodem? Nie wiem. Oprócz tego, że jest w dobrej rozdzielczości, ale tak powiedziałem, nie zbija rozdzielczości do gorszej, bo potem na YouTubie to kiepsko wygląda. Hmm. Jedziemy. Co? Przejęcie A M D? Analitycy. Przejęcie A M D przez inną firmę nie miałoby żadnego sensu. Zachodni analitycy nie widzą jakiegokolwiek sensu w przejęciu A M D przez inne przez inny podmiot. Pogłoski o zakupie amerykańskiej firmy pojawiają się od jakiegoś czasu i mocno zasiliły się po opublikowaniu raczej rozczarowujących wyników finansowych za rok dwa tysiące czternasty. Zdecydowanie bardziej prawdopodobne będzie jednak zainteresowanie, zainwestowanie <laughs> pieniędzy w przedsiębiorstwo Sunnyvale, co miałoby zrobić, co miałaby zrobić chińska firma B L X I C Design. W sieci już od jakiegoś czasu krążą pogłoski o tym, że mm, wspomniana przed chwilą firma jest zainteresowana nabyciem A M D. Oczywiście plotki te nie mają właściwie żadnego przełożenia na rzeczywistość i większość analityków po prostu je wyklucza. Przedsiębiorstwo Sunnyvale miałoby jednak znaleźć dofinansowanie w inny sposób, nie biorąc przy tym kredytu oraz nie sprzedając spółki. Jednym z czynników stojących na przeszkodzie fuzji jest licencja na zestaw instrukcji x osiemdziesiąt sześć. Według Christophera Denley'ego, analityka Citigroup, po ewentualnej zmianie właściciela umowa licencyjna pomiędzy A M D i Intelem zostałaby automatycznie zakończona, a nowy właściciel musiałby ją renegocjować. <clears throat> W przeciwnym wypadku A M D straciłoby możliwość tworzenia nowych procesorów x osiemdziesiąt sześć. Co więcej, do przejęcia czerwonych nie dopuściłaby prawdopodobnie, nie dopuściłby prawdopodobnie rząd Stanów Zjednoczonych, przy okazji wprowadzając ograniczenia w handlu. <laughs> No to można. Dobre warunki na przejęcie firmy. <clears throat> Albo właśnie zabezpieczona, żeby ich nikt nie przejął. Nie oznacza to jednak, że Chińczycy nie mogą w żaden sposób wpływać na przyszły kierunek obrany przez A M D. Według serwisu V R World do konstrukcji miałaby wkroczyć Loongson Technology, który mógłby zakupić pakiet udziałów w, firm, w firmie Sunnyvale. Co ważne, Loongson jest producentem mikroprocesorów rodziny Godson, korzystającą z, z architektury M I P S, kontrolowany właśnie przez chińskie B L X I C Design. Żeby było jeszcze ciekawiej, firma prawdopodobnie posiada duże zapasy gotówki, źródła mówią nawet o dziewiętnastu miliardach dolarów. Nie, no się nie przejmuję, no bo tak jak mówię, Twitch jest jakby dodatkiem, a ja nagrywam newsy, potem wrzucam na YouTube'a, bo i tak na Twitcha nikt nie przychodzi i nie ogląda, bo ja nagrywam to o takiej porze, że mało kto tu jest. A to nie jest dwudziesta, tak? A zresztą o dwudziestej nie wiem, czy bym to nagrał w takiej jakości, na pewno nie, bo w ogóle to jest masakra, um, jeśli chodzi właśnie o Twitcha. Hitbox jeszcze gorzej mi działa, nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że Hitbox ma mniej końcówek, że tak powiem, <laughs> mniej hostów. Um, Także no i tak na, działamy na YouTubie i na YouTube'a wrzucam, tam sobie obejrzycie najwyżej, jakby tutaj wam rwało. Eee, Pieniądze bardzo przydałyby się A M D, szczególnie do działu badań i rozwoju. Warto wspomnieć, że czerwoni bardzo mocno ograniczyli wydatki na segment R and D i w tym kwartale budżet wyniesie około dwieście milionów dolarów. Nie trzeba chyba tłumaczyć, jak ważny jest to dział w firmie z branży I T. Nie jest do końca jasne, dlaczego Loongson, Lung, Loongson Technology <laughs> przy okazji też B L X I C Design są zainteresowane A M D. Mówi się o dostępie do wybranych licencji w zamian za solidny zastrzyk gotówki. Możliwe też, że Chińczycy, Chińczycy widzą potencjał w przyszłych produktach swojego ewentualnego partnera, szczególnie że na horyzoncie już majaczy architektura Zen. A M D i Loongson nie skomentowały tych informacji. No dobrze. Mozilla będzie podpisywać dodatki do Firefoxa. Uuu, koniec.
Wolnych dodatków. <clears throat> Przeglądarki internetowe to druga najczęściej używana rodzina programów, wyprzedzają jedynie system operacyjny. A różnego rodzaju rozszerzenia stały się ich integralną częścią. Dlatego też przestępcy często stają się, starają się wykorzystać luki w zabezpieczeniach Firefoxa czy Chroma, tak by pod przykrywką jakiegoś dodatku przemycić szkodnika. W związku z tym Mozilla postanowiła certyfikować wszystkie dodatki trafiające do jej bazy. No, zrobi się porządek, tylko że czas w publikacji się wydłuży, wiadomo. Od teraz rozszerzenia będą skierowane przez automatyczne mechanizmy sprawdzające, czy programista wewnątrz kodu nie ukrył podejrzanych funkcji. Jeśli wstępne rozpoznanie nie wykaże żadnych nieprawidłowości, dodatek otrzyma certyfikat, który ma świadczyć o bezpieczeństwie użytkownika. W przypadku wykrycia jakichś podejrzanych elementów, twórca może ubiegać się o ponowne przebadanie jego kodu, tym razem ręcznie. Warto dodać, że Mozilla ma zamiar skanować wszystkie nadesłane rozszerzenia, nie tylko te, które ostatecznie trafią do jej zbioru, i nie narzuca programistom udostępnienia ich poprzez wbudowany dział dodatków do Firefoxa. Aby nie wywołać zbyt wielkiego zamieszania, twórcy przeglądarki początkowo będą jedynie wyświetlać użytkownikowi informację, że dany dodatek nie przeszedł odpowiednich testów. Komunikat ten pojawi się w Firefoxie trzydzieści dziewięć, a w kolejnych wersjach najprawdopodobniej restrykcje zostaną zwiększone. Docelowo Mozilla będzie starać się całkowicie uniemożliwiać instalację rozszerzeń bez podpisu, ale nie ma też mowy o wyrzuceniu z bazy dotychczas już dostępnych dodatków. Po prostu zostaną one automatycznie przebadane. Z jednej strony takie podejście na pewno przyczyni się do zwiększenia bezpieczeństwa oraz zlikwidowania pluginów, które próbują się instalować bez wiedzy użytkownika, ale równocześnie jest to ograniczenie możliwości personalizacji przeglądarki. Gdy system certyfikacji całkowicie wejdzie w życie, nie będzie już dało się go wyłączyć. Możliwość instalowania nie niepodpisanych rozszerzeń pozostanie jedynie w wydaniach Nightly i w wersjach deweloperskich Firefoxa lub w starszych, jak nie będziesz ich aktualizował. Tak, gdzieś tam to coś tam o tym słyszałem. Nvidia zapowiada wydarzenie Made to Game na trzeciego marca, niecały miesiąc bieżącego roku Nvidia zaplanowała specjalne wydarzenie, na które zaprasza hasłem um, Made to Game. Warto od razu zauważyć, że co prawda będzie to drugi dzień targów M W C dwa tysiące piętnaście, czyli Mobile World Congress w Barcelonie, ale wydarzenie Nvidia odbędzie się w San Francisco w ramach konferencji G D C dwa tysiące piętnaście, czyli Game Developers Conference. Oficjalnie Nvidia nie zdradziła żadnych szczegółów i ogranicza się jedynie do stwierdzenia, że trzeciego marca zaprezentuje coś, nad czym pracowano od pięciu lat. Obiekt prezentacji ma też rzekomo na nowo zdefiniować przyszłość grania. Od pewnego czasu wiemy, że Nvidia pracuje nad własnymi rozwiązaniami w dziedzinie rzeczywistości wirtualnej i niewykluczone, że o to właśnie chodzi. Czyli jakieś takie coś a la um, trzy D Vision połączone z goglami, e, okularami i z Oculusem <laughs> i czymś jeszcze. I z tą. I z krzesłem. Żeby było śmieszniej.
I żeby to było jeszcze w samochodzie. <laughs> Nie można też zapomnieć o tym, że dokładnie pięć lat obchodzi w tym roku seria procesorów Tegra. Dodatkowo pojawiły się informacje o tym, że Nvidia pracuje nad nową konsolą przenośną, która oparta będzie na nowym układzie S O C, System on a Chip Tegra X jeden. Smaczku tej drugiej teorii dodaje, że Nvidia na swoje wydarzenie zaprasza przede wszystkim dziennikarzy związanych z platformą Google Android. Właśnie to sprawia, że nowy Shield wydaje się obecnie najbardziej prawdopodobny. Co takiego nowy Shield miałby mieć interesującego? Zacznijmy od tego, że w ubiegłym miesiącu Nvidia oficjalnie zapowiedziała nowy procesor mobilny Tegra X jeden, który produkowany jest w wymiarze technologicznym dwadzieścia nanometrów. Następca Tegra K jeden ma zapewnić poważny wzrost wydajności zarówno po stronie C P U, jak i G P U, ale dodatkowo wprowadzi kilka nowych rozwiązań także w dziedzinie oszczędzania energii. Tablet Nvidia Shield z procesorem Tegra K jeden pojawił się w lipcu ubiegłego roku i był dostępny w wersjach Wi-Fi oraz L T E. Pierwszą z nich wyceniono na dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, drugą na trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Nvidia tego, dla tego urządzenia zapewniła specjalnie opracowany kontroler bezprzewodowy, a także autorskie etui. Pomoże ba-, być bardziej gamingowym. No, bieżnia. Widziałem biurka z bieżnią do biura. Widzieliście takie biurka? Jest bieżnia, jest biurko kom-, na komputer i na klawiaturę, stoisz sobie po prostu i albo idziesz, e, i ten, powoli sobie spacerujesz i sobie piszesz na klawce. <clears throat> Nie zaśniesz <laughs> w pracy. Mm, a jaki wydajny będziesz? Uhuhu. <laughs> Mm. Shield zaopatrzono oczywiście w szereg własnych rozwiązań Nvidia, także jak, takich jak Shadow Play, Grid, Cloud, Gaming, Console Mode czy GameStream. Pomimo imponującej specyfikacji ubiegłoroczny Shield nie zwojował, nie zawojował rynku oszałamiającymi wynikami sprzedaży. Nvidia jednak, podsumowując realizację planu związanego z przenośną konsolą, doszła do wniosku, że czas na następną generację, tym razem z procesorem X Tegra X jeden. Dobra, długi ten news, poczytacie sobie, jak będziecie chcieli, jesteście zainteresowani. Canonical Aqui-, Aquaris, to nas interesuje. Intel kończy produkcję Xeonów E siedem pierwszej generacji. Nowe informacje o Xeonach E siedem V trzy. To nas może zainteresować <clears throat> wstępnie. <clears throat> Firma Intel poinformowała kilka dni temu, że w ciągu kolejnych sześciu miesięcy całkowicie zaprzestanie produkcji procesorów Xeon Xeon E siedem pierwszej generacji. Wysyłki zamówionych chipów nadal będą oczywiście trwać. Niebiescy przygotowują się teraz do premiery Xeonów E siedem V trzy, które mają zdebiutować na rynku w drugim kwartale tego roku. Status E O L, czyli End of Life, koniec życia, <laughs> otrzymały wszystkie Xeony E siedem bazujące na architekturze Nehalem, które wprowadzono na rynek w dwa tysiące jedenastym roku. Intel planuje, że w ciągu kolejnych sześciu miesięcy produkcja tych chipów zostanie całkowicie zatrzymana. Na długiej liście produktów znajdziemy modele z każdego segmentu. Na swego rodzaju emeryturę odejdą Xeony E siedem dwa osiem zero trzy, dwa osiem zero dwa, dwa osiem zero, dwa osiem trzy zero, dwa osiem pięć zero, dwa osiem sześć zero, dwa osiem siedem zero, cztery osiem zero siedem, cztery osiem dwa zero, cztery osiem trzy zero, cztery osiem pięć zero, cztery osiem sześć zero, cztery osiem siedem zero, osiem osiem siedem, osiem osiem trzy siedem, <laughs> osiem osiem pięć zero, osiem osiem sześć zero, osiem osiem siedem zero i osiem osiem sześć siedem L. Udało się. <laughs> Zamówienia na chipy będzie można składać do dwudziestego pierwszego sierpnia tego roku, a wysyłki zakończą się ostatecznie drugiego lutego dwa tysiące siedemnastego. No to chwilę jeszcze będą wysyłać, trochę w magazynach będą mieli. Już niedługo w sklepach pojawiać się mają natomiast Xeony E siedem V trzy. Przecieki wskazują na, że na premierę ma zostać przygotowane dwanaście jednostek, wśród których znajdą się modele wyposażone w aż osiemnaście rdzeni z technologią H T, trzydzieści sześć wątków. Konstrukcje oferować mają do czterystu pięciu mega pamięci cache L trzy, czterokanałowy kontroler pamięci D D R cztery oraz linii P C I trzy zero. Procesory zostaną wyprodukowane w procesie technologicznym dwadzieścia dwa nanometry, Trigate i maksyma, a maksymalny T D P wyniesie sto sześćdziesiąt pięć watów. Poniżej przedstawiamy zestawienie przygotowane przez portal C P U World. No, sto sześćdziesiąt pięć będzie osiem osiem dziewięć zero i osiem osiem sześć siedem. No tak trochę słabsze. sto czterdzieści cztery i sto piętnaście. Nice. BAFTA. Ogłoszono nominację do najlepszych gier dwa tysiące czternastego roku. Yeah. Jakie mamy nominacje? Brytyjska Akademia Sztuki Filmowych i Telewiz-, filmowy, Sztuk tele-, Filmowych i Telewizyjnych ogłosiła nominację dla najlepszych gier dwa tysiące czternastego roku. W zestawieniu znalazło się pięćdziesiąt jeden pozycji, które będą ze sobą walczyć w siedemnastu kategoriach. Najwięcej, chyba sześć nominacji otrzymał Alien Isolation, zaraz za nim znalazły się Far Cry cztery i Mon-, Monument Valley. No chyba kpicie. Olejemy sobie to. Nie, no nie, nie mogę. Poczekajcie. Mała przerwa, muszę na chwilę wyjść. Zaraz wracam, pa!